Nadal rządzę.
Ta walka długo nie krwawić. Zatrzymaj się, Mora! Nie jesteś dla mnie żadnym przeciwnikiem. Dobrze, że jesteś tutaj. Słyszałem, że z zewnątrz przybył człowiek, który rozbudził nadzieję. Sądząc po twoim wyglądzie, to zasłużona opinia. Mam tylko nadzieję, że sytuacja nie jest aż tak beznadziejna, jak twierdzą.
Ty tutaj rządzisz?
Tak, cholera, to piekielnie wymagające zajęcie.
Muszę się zobaczyć z królem.
Tak, zdecydowanie. Ucieszy się na widok śmiałka, który przybył tu z zewnątrz. Udaj się do zamku. Król będzie na ciebie czekał.
Będzie jeszcze gorzej.
Jak się mają sprawy w zamku?
Jest gorzej niż na to wygląda. Po prostu zadają nam zbyt dużo strat. Nawet ja zaczynam mieć wątpliwości.
Nauczysz mnie walki?
Nie jestem pewien, czy jest jeszcze coś, czego nie wiesz. Ale spróbuję.
Jak mogę ci pomóc?
Ostatniej nocy mieliśmy małą potyczkę z tymi przeklętymi orkami ze wschodniej części miasta. Te bestie zdołały nas rozdzielić. Jeden z moich ludzi nie wrócił. Nazywa się Tordir. Ukrywa się gdzieś we wschodniej części miasta.
Nie wierzę w ani jedno słowo.
Jeśli chcesz nam pomóc, znajdź go i sprowadź tutaj w jednym kawałku.
Hej, co mam ci powiedzieć?
Sprowadziłem tu paladyna George'a.
Daj spokój.
Do pioruna, więc na zewnątrz faktycznie zostali jacyś wojownicy.
Lepiej zważaj na słowa.
Zajmiemy się nimi, kiedy tylko zabezpieczymy tę część miasta. Prawdziwe złoto za dobre wiadomości. Proszę, weź je.
Dziękuję za pomoc, nieznajomy.
W końcu i tak cię nie
Dobry z ciebie człowiek. Proszę, weź te mikstury lecznicze.
Tak, pewnie. Miło się z tobą gada.
Coś mi się zdaje, że ci się przydadzą.
Nie słuchałbym tego.
Poczekam i
Z tego będzie jeszcze więcej kłopotów.
Jakbyśmy nie mieli dość problemów.
Lepiej zważaj na słowa.
Gorzej już być nie może.
Jeśli on tak będzie cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Ale nadal mi się to nie podoba.
Sam mógłbym ci to powiedzieć.
Robi się coraz gorzej.
Wiem, człowiek.
Witaj, wybawco. Sława twoich czynów dotarła tu przed tobą.
Jak to, wybawco?
Sam Innos do mnie przemówił. Rzekł, że okręt przyniesie nam zbawienie. Wysłałem Esmeraldę, a na jej pokładzie przybyłeś ty.
To przez twoje rozkazy w ogóle znalazłem się za barierą.
Dzięki czemu mogłeś się przekonać, kim naprawdę jesteś. To ty pokonałeś Śniącego i smoki z Khorinis. Moi strażnicy jedynie popchnęli cię delikatnie we właściwym kierunku.
Co trzeba zrobić?
Niewątpliwie dokonałeś już wielu wspaniałych czynów. Jeśli jednak pragniesz zatriumfować w tej wojnie, musisz dokonać jeszcze więcej. Dużo, dużo więcej. Zlecam ci ważną misję.
Jaką?
Orkowie zwyciężyli w tej wojnie tylko dlatego, że sprzymierzyli się z Xardasem. To on dzięki swej mrocznej mocy sprawił, że nasze święte runy stały się nieskuteczne. Teraz nakazał rozpoczęcie wykopalisk na pustyni. Szuka czegoś. Chcę, abyś odszukał Xardasa. Dowiedz się, co planuje.
Jakbyśmy nie mieli.
Rozumiem.